Prezydent Lee wzywa do działań na rzecz zahamowania inflacji i nakazuje szybkie przygotowanie budżetu uzupełniającego. Prezydent Korei Południowej Lee Jae‑myung nakazał w poniedziałek, dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, niezwłoczne opracowanie budżetu uzupełniającego, aby wspomóc ożywienie gospodarcze i pobudzić konsumpcję. Zadaniom przewodniczył nowo powołany zespół ds. Nadzwyczajnej gospodarki. Lee podkreślił pilną potrzebę stabilizacji cen podstawowych produktów, takich jak zupa instant, kurczak i jajka, które znacznie podrożały między innymi z powodu ptasiej grypy w Brazylii. Prezydent Korei Południowej rozmawia z premierem Japonii. To jego druga rozmowa telefoniczna z przywódcą świata od objęcia urzędu. Pierwszą miał z Trumpem. W brzmieniu oryginalnym, bez dodatkowych szczegółów newscenteru. W dostępnych źródłach brak potwierdzenia, więc nie można rozwinąć tematu. Koreański musical Maybe Happy Ending triumfuje na gali Tony Awards dwa tysiące dwudziestego piątego. Podczas ceremonii na Broadwayu musical Maybe Happy Ending, opowiadający historię dwóch androidów, zdobył sześć statuetek Tony, w tym za najlepszy musical, najlepszy aktor Darren Criss oraz najlepszy reżyser, Best Score i Best Book.